Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, koleżanki i koledzy. Dziś przyjęliśmy budżet, który mówiliśmy bardzo trudny, na którym będziemy musieli dużo pracować. Dostaliśmy też uchwałę, wprowadziliśmy uchwałę bardzo ciężką. Wiem, że to jest uchwała, decyzja pani Joli, która chce zrezygnować z przewodniczącej Komisji Rewizyjnej. W związku z tym, że wiele lat pracowałam jako członek komisji razem z panią Jolą Chmielewską, bym nie darowała sobie, gdybym dzisiaj się nie wypowiedziała w tej sytuacji. Nie muszę mówić, jaka jest odpowiedzialność pracy komisji, a praca zależy od dobrego przewodnika. Tym przewodnikiem, przywódcą jest pani Jola Chmielewska. Tej osoby nikt nie zastąpi. Z panią Jolą pracowałam 10 lat w komisji rewizyjnej. 4 lata trzeciej kadencji pracowałyśmy jako członkowie komisji. Były zmiany przewodniczących i cóż z tego było? Żadnego pożytku. Jolu, sama wiesz doskonale. Od 6 lat jestem członkiem komisji, a pani Jola jest przewodniczącą komisji. Od 6 lat, kiedy podejmowałam decyzję, żeby pracować w komisji, z miłą chęcią, bo wiedziałam, że pracuję z osobą, która bardzo jest pozytywnie nastawiona do członków komisji i bardzo dużo pomaga. Bardzo dużo pomaga. <clears throat> Przepraszam, ale... Aha. Chciałam też powiedzieć, że podejmując tą decyzję, nigdy nie żałowałam i miałam satysfakcję za pracę w tej komisji. Nie ukrywam tego i otwarcie, szczerze i publicznie mówię, że uczyłam się i uczę się do tej chwili od pani Joli Chmielewskiej, jako starsza, wiele spraw, których ona mnie nauczyła. Jak pracować, jak być radnym, jak wykonywać swój obowiązek powierzony przez nas, przez wybranych radnych. Myślę, że nie tylko mnie przekonali się w tej chwili, w tej kadencji młodzi radni, którzy są członkami Komisji Rewizyjnej, ile uczy ich, ile poświęciła pracy, swojej pracy, nigdy nie odrzuciła jakiegoś naszego zdania. Wspólnie podejmowała z nami decyzję. Wiele, nie brak mi kolegi Jasia, bardzo młodego radnego, który potwierdził to samo, co ja mówię. Ile on przez okres 2 lat nauczył się pani Joli. Ta wiedza, którą ona ma, te przepisy, to jest, mówię, powiedzieć, to jest encyklopedia. Encyklopedia w głowie, podziwiam ją i znam ją. Swoim kosztem, swoim zdrowiem siedziała, pisała protokoły. Może my też zawiniliśmy, może za mało pracowaliśmy w tej komisji, ale naprawdę osoba odpowiedzialna, pracowita, nie muszę wam tłumaczyć, sami wiecie, ile miała rada z tego korzyści. Naprawdę proszę zrozumieć, takiej osoby nigdy nie znajdziemy na tym stanowisku. Nie mówię już o tolerancji, obiektywności, dlatego nie widzę naprawdę osoby, która mogłaby być na tym stanowisku i chcę powiedzieć, że będę głosowała przeciwko rezygnacji pani Joli, ponieważ chociaż to jest decyzja. Jolu, zwracam się do ciebie z prośbą, przepraszam, jeżeli radni zadecydują i odrzucą ten wniosek, bardzo bym prosiła, żebyś została w tej komisji jako przewodnicząca rady. Przepraszam.
Bardzo dziękuję pani radnej. Czy ktoś chciałby jeszcze w tej sprawie zabrać głos?